Radio C K P I D E.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w ten sobotni dzień. Przy mikrofonie Andrzej Leusz. Dziś w audycji Radia C K P I D E pragnę zaprosić Państwa na rozmowę mojej koleżanki Danuty Stefanko z profesorem Jerzym Hickiewiczem, który urodził się w Stanisławowie i spędził w tym mieście część swego dzieciństwa. Jednak wojna spowodowała, że musiał opuścić to miasto. Nie wyjechał wtedy z nim jego ojciec. Jak się później okazało, został wcześniej rozstrzelany w Czarnym Lesie pod Stanisławowem, kiedy Niemcy wymordowali polską inteligencję. osiemdziesiąt lat po tych tragicznych wydarzeniach profesor Jerzy Hickiewicz wspomina okres drugiej wojny światowej i opowiada o losie swojego ojca Adama Hickiewicza. Posłuchajmy więc tej rozmowy.
Panie profesorze, w tym roku mija osiemdziesiąt lat od mordu w Czarnym Lesie. Dla pana, dla pana rodziny i też dla wielu Polaków jest to miejsce szczególne. Dlaczego? Proszę opowiedzieć tę historię.
Wie pani, ta historia zaczęła się w roku czterdziestym pierwszym, ale trzeba po prostu popatrzeć, jak to było od początku drugiej wojny światowej. W trzydziestym dziewiątym roku Polska została zaatakowana przez Niemcy. Część terytorium polskiego dostało się pod panowanie niemieckie, a część pod panowanie Związku Radzieckiego. I ta sytuacja, która była po trzydziestym dziewiątym roku, a trwała do rozpoczęcia wojny hitlerowskiej w czterdziestym pierwszym roku, była ogromnie szokująca dla Polaków. Szczególnie właśnie na terenach dawnego zaboru austriackiego, w którym język niemiecki, cywilizacja niemiecka, kultura niemiecka właściwie się jakoś tak kojarzyła z porządkiem. A gdy przyszli Sowieci na te tereny, to właściwie rozpoczęło się kompletne bezprawie, bezprawie i przemoc. Po prostu żadne prawa nie obowiązywały. Było słynne prawo Andrzeja Żdanowa, że aby kogoś oskarżyć, nie trzeba mieć dowodu. Wystarczy postawić oskarżenie, a jeżeli on nie potrafi się wybronić, to znaczy, że jest winny. I na tej zasadzie aresztowano ogromną ilość ludzi. Poza tym władze radzieckie kierowały się też takimi wskazówkami, że wszyscy ludzie, którzy pracowali w aparacie sprawiedliwości, w administracji, to byli wrogowie, wrogowie ludu. W związku z tym nawet jeżeli ktoś był woźnym czy portierem w sądzie, to on był zagrożony. Oczywiście zagrożony wywiezieniem na Sybir, aresztowaniem, a jego rodziny wywiezieniem na Sybir. Tak samo wszyscy leśnicy, którzy mogli potencjalnie wspomagać partyzantkę, też byli właściwie brani tak na muszce. Większość ich była aresztowana, większość ich była wywożona.
I poza tym okres ogromnego zakłamania. Właściwie, wie pani, jak przyszli Sowieci, to upaństwowili handel. W związku z upaństwowieniem handlu zabrakło towarów. Trzeba było zdobywać towar z ogromnymi kłopotami. Po chleb były kolejki. Kolejki formowały się w nocy. Ale w Związku Radzieckim nie ma kolejek. W związku z tym milicja radziecka rozpędzała te kolejki. Te kolejki oczywiście za jakiś czas się znowu tworzyły pod tymi piekarniami i taka gonitwa trwała przez całą noc, aż wreszcie aż do otwarcia sklepu. I w jakiejś tam sytuacji znaleźli się ci, którzy wtedy byli szczęśliwymi pierwszymi przy drzwiach sklepowych. Ci ten chleb kupowali, reszta właściwie nie kupowała, bo towaru później szybko brakowało. A równocześnie były tak zwane mitingi, to znaczy na klatkę przychodził taki propagandzista i wygłaszał takie przemówienie, w którym tłumaczył, jak to w Związku Radzieckim jest dobrze, jak to wszyscy żyją szczęśliwie, jak jest wszystkiego dużo, jest wsio mnogo i że Polacy powinni być szczęśliwi, że zostali wyzwoleni od przemocy panów kapitalistów polskich i powinni dziękować za to władzy radzieckiej. Ludzie to słuchali, a widzieli, że jest zupełnie odwrotnie. No ale to było powtarzane, powtarzane i powtarzane. No, były w tym czasie też te ugrupowania komunistyczne złożone najczęściej z tych najbiedniejszych ludzi, którzy żyli w bardzo trudnych warunkach w okresie przed trzydziestym dziewiątym rokiem i w miarę jakoś temu wierzyli i stanowili jakąś też podporę dla władz radzieckich. Tych ludzi wielu nie było, ale w każdym razie była taka sytuacja. I teraz wie pani, kiedy po tym ogromnym bezprawiu, po tej właściwie takiej przemocy, wywózce, myśmy też wtedy byli zagrożeni, ponieważ ojciec był legionistą, no to byliśmy właściwie przygotowani na to, że na pewno pojedziemy na Sybir. I prawdopodobnie byśmy pojechali na Sybir, gdyby nie to, że ojciec pracował w tak zwanej szybkiej dopomodze, czyli pogotowiu ratunkowym, które tam wtedy utworzono. Tych lekarzy radzieckich wtedy jeszcze nie było, no i dzięki temu ojciec się utrzymał. Tak samo proszę zwrócić uwagę na to, że urzędnicy państwowi, właściwie pracownicy państwowi, kolejarze, którzy też właściwie byli narażeni na wywóz na Sybir, oni też nie byli wywożeni, nie byli aresztowani w większości, dlatego że władza radziecka chciała, żeby kolej funkcjonowała. Jakby już uzupełniła to radzieckimi kolejarzami, to prawdopodobnie część kolejarzy też by na ten Sybir pojechała. Także tak to było. No i teraz w czterdziestym pierwszym roku te tereny objęli Niemcy. No, wydawało się właśnie dla ludzi, którzy żyli jeszcze, pamiętali zabór austriacki, gdy język niemiecki kojarzył się z porządkiem, z prawem, że to będzie zupełnie inaczej teraz. Mówiono, to jest też wróg, ale cywilizowany, nie to co ta dzicz.
Okazało się, że ten pogląd był mylny, bo ta cywilizacja, z której spodziewano się, że będzie postępowała zgodnie z prawem, postąpiła no, w taki sposób, jak to się okazało w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. I wie pani, to zaufanie, które ludzie wynieśli do administracji, do języka, do cywilizacji niemieckiej, obróciło się przeciw nim. Pani wie o tym, że część ludzi na to spotkania, które zrobiono na Bilińskiego w Gestapo dla nauczycieli pod pretekstem, że będzie rok szkolny i że trzeba zrobić konferencję, ludzie szli z pełnym zaufaniem, no bo przecież to byli nauczyciele, którzy pamiętali jeszcze porządki austriackie. No jak władza <laughs> mówi, że będzie robiła spotkanie w związku z nowym rokiem szkolnym, no to trzeba na to przyjść. To jest po prostu obowiązek nauczyciela. To się nie można dziwić, że ludzie właśnie na to tak zareagowali, na to zaproszenie. Część ludzi samych przyszła, resztę wyłapano. No. Ojca też wyprowadzono z pracy. Mój brat go widział jeszcze na ulicy Zosina Wola. Nie wiem, jak się nazywa teraz ta ulica.
Konowalca wtedy chyba.
Tą ulicą Konowalca ojciec został doprowadzony do tego więzienia tam na Bilińskiego. Teraz to się inaczej też nazywa.
Czyli Niemcy zastosowali bardzo podstępny plan, bo też ludzie się nie spodziewali tego. I jak się potoczyła historia pana ojca?
No. No, historia zaczęła się w ten sposób, że został aresztowany w pracy, doprowadzony tam do więzienia, no i tam w tym więzieniu był. Z tym, że to więzienie ci aresztowani rozbudowywali przez pewien okres czasu. I w związku z tym można było zobaczyć tych więźniów z daleka przy tych pracach na budowie. I matka moja tam kilkakrotnie przychodziła i nawet się jakoś jej udawało ojca zobaczyć, ale było to wszystko bardzo niebezpieczne, dlatego że z jednej z takich spotkań mama wróciła z przestrzelonym kapeluszem. Na szczęście wróciła, na szczęście tylko kapelusz był uszkodzony. Mieliśmy też kontakty, nie wiem jaką drogą, ale mam zachowane po dzień dzisiejszy takie karteczki, grypsy, które ojciec przysyłał z więzienia. Były one właściwie takie bardzo uspokajające, że wszystko będzie dobrze, że byłem przesłuchiwany, nic mi nie zarzucają, drogą tą formalną nie należy dawać żywności, bo jej nie dostajemy, ale prosił o przysłanie tam chleba, cebuli, ale właśnie tą drogą taką konspiracyjną. Myślę, że po prostu pracownicy, którzy no, sprzątali, tacy porządkowi Polacy, pomagali w ten sposób tym więźniom, dostarczając właśnie te grypsy do rodzin i dostarczając w jakiś nielegalny sposób jakieś tam drobne wyżywienie. Także tak to wyglądało. No i później się to wszystko urwało i właściwie kontakt był żadny.
Te rodziny tych aresztowanych nie wiedziały, co się stało z tymi aresztowanymi i nie mogli się o tym dowiedzieć. Tam była kiedyś pani Lanckorońska u Krygiera, to jest znana historia, pytała się o tych aresztowanych. Ona była przedstawicielką Rady Pomocy czy coś takiego, która pomagała ludziom, takiej społecznej organizacji, zapytać się, jakie są losy tych aresztowanych w Krygiera, no to została sama aresztowana. Także tak to wyglądało. Ale wie pani, ta historia tego mordu, ona ma też historię poprzedzającą. To była wielka Intelligenzaktion, która była w planach niemieckiego Gestapo i która zaczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jak wojska niemieckie wkroczyły na tereny polskie, Pomorze, Wielkopolska, Śląsk, tam przeprowadzono ogromną też akcję mordowania polskiej inteligencji, ze szczególną właśnie uwagą na nauczycieli, bo jak zabijasz nauczyciela, to właściwie zabijasz jego przyszłych uczniów. Także na Pomorzu jest takie słynne miejsce Piaśnica, gdzie jest kilka tysięcy zamordowanych ludzi. W Wielkopolsce to samo było, na Śląsku też. Proszę sobie wyobrazić, że na Śląsku użyto do likwidacji nauczycieli gilotynę. Na tej gilotynie stracono około pięciuset ludzi. Ta gilotyna jest jeszcze w Muzeum Katowickim, nazywana jest Czerwoną Wdową. Także to była akcja tak zaplanowana. Potem na terenach Warszawy, Pamiry też takie aresztowania były. No była też słynna akcja w Krakowie aresztowania tych profesorów i skierowania ich do obozów, ale to wywołało ogromny rozgłos i dlatego następna akcja aresztowania profesorów uczelni lwowskiej już odbyła się w inny sposób, to znaczy mordowano, nie wysyłano do obozów koncentracyjnych, tylko mordowano na miejscu. Zrealizowane zostało tymi aresztowaniami profesorów w pierwszych dniach lipca i zamordowaniu ich na Wzgórzach Wuleckich, w takim jarze Wzgórz Wuleckich. Ale ta akcja była przeprowadzana nie najlepiej, dlatego że to było prawie centrum miasta. Jeden z tych profesorów został zwolniony, bo miał żonę Brytyjkę. Ludzie widzieli to w jakimś stopniu, że co się działo. I ta następna akcja, która była później w Krzemieńcu, tym Krzemieńcu Słowackiego, tam w liceum krzemienieckim słynnym, tam też zamordowano trzydziestu nauczycieli tego, już odbyła się w inny sposób, mianowicie w taki, żeby po prostu zatrzeć ślady, żeby nikt nie wiedział, gdzie ten mord został dokonany. I w Stanisławowie przeprowadzono to właśnie w sposób bardzo perfekcyjny. Także długo nie wiedzieliśmy, co się właściwie stało z tymi więźniami. Sądziliśmy optymistycznie, że może zostali właśnie wywiezieni do obozów koncentracyjnych i może jakoś tą wojnę przetrwają. Dopiero właściwie znacznie później gdzieś były możliwości penetrowania tych terenów w okolicach Iwano-Frankiwska, to wtedy dopiero odkryto właśnie te groby.
Właśnie jak pan dowiedział się o losie swojego ojca? Kiedy to się w ogóle odbyło?
Tutaj jest ze mną mój brat. Kiedy myśmy się dowiedzieli o tym?
W latach chyba osiemdziesiątych dopiero. Dopiero jak Rubaszewski z tym swoim synem tam penetrowali te tereny, pan doktor Międzybrodzki tam też brał w tym udział. Dopiero wtedy. Wcześniej myśmy nie mieli pewności, właściwie coraz mniej łudziliśmy się, że ojciec może wrócić, ale dopiero w latach osiemdziesiątych.
Pan wyjechał ze Stanisławowa, a później znów powrócił. Jaki był ten powrót? Jakie emocje panu wtedy towarzyszyły i też czy odwiedził właśnie pan miejsce, gdzie zginął pana ojciec, czyli Czarny Las?
Tak, ja wyjechałem ze Stanisławowa w czterdziestym piątym roku, już pod koniec, właściwie jednym z ostatnich transportów i właściwie rozpocząłem takie nowe życie tutaj w Gliwicach i w jakimś stopniu zapomniałem o tej przeszłości mojej młodzieńczej, bo najpierw szkoła, potem studia, potem praca, dzieci, rodzina. Praca była dość intensywna i dopiero jak powstały możliwości przyjazdu na te tereny, to brałem udział w takiej wycieczce organizowanej przez Towarzystwo Przyjaciół Lwowa i Kresów Wschodnich, akurat nie w dniu, kiedy ogłoszono niepodległość Ukrainy. Myśmy przyjechali do Iwano-Frankiwska, czyli do Stanisławowa w dniu, kiedy ogłoszono niepodległość Ukrainy. No i to były takie, taki dzień wielkich manifestacji. Zaskoczeni byliśmy, bo nie wiedzieliśmy o tym, że trafimy na takie święto. I wtedy właściwie dopiero zobaczyliśmy pomnik w Czarnym Lesie i pomnik na tym cmentarzu sapieżyńskim. Smutne było to takie wrażenie i no ale przypomniałem sobie miasto, wszystko sobie przypomniałem, właściwie czułem się swobodnie po prostu, mogłem po tym mieście wszędzie chodzić, nie zapomniałem tego miasta. Nawet rozmaite zakątki takie mi się przypominały właściwie. Jednak ja miałem prawie czternaście lat, także zapamiętałem dobrze to miasto.
Czyli to był taki powrót do domu rodzinnego.
No tak, na pewno tak. Tak to było. Było to takie wielki szok po prostu, wielki szok. Nie odważyłem się wejść do mieszkania, nie odważyłem się nawet zapukać, tylko tak z zewnątrz oglądałem, jak to wszystko wygląda.
Panie profesorze, dlaczego pana zdaniem warto pamiętać o wydarzeniach z przeszłości? Dlaczego warto przekazywać tę wiedzę przyszłym pokoleniom, nawet jeżeli to są właśnie tragiczne karty historii?
No dlaczego warto? No po prostu historia est magistra vitae, jest takie łacińskie powiedzenie, czyli historia jest nauczycielką życia. Ludzie na ogół nie chcą uczyć się od innych, wolą to sami doświadczyć. No i te doświadczenia mogą być niekiedy bardzo przykre. Proszę zwrócić uwagę, że Gdyby ludzie byli bardziej ostrożni i bardziej kierowali się tym, co było kiedyś, to prawdopodobnie by Hitler nie doszedł do władzy. Jeżeli się zna historię i widzi się, że pewne mechanizmy powstają, to można ich na początku uniknąć. Kiedy one już właściwie się rozwiną, to wtedy właściwie nie ma możliwości im zapobiec. Jeżeli powstaje jakaś władza dyktatorska, autorytarna, to początkowo ona jest taka do zniesienia, nic się złego nie dzieje, nikt nie umiera. A potem to narasta, narasta i w pewnym momencie już jest nie do opanowania. Więc trzeba się uczyć historii, żeby zapobiegać tego rodzaju wypadkom. Przecież gdyby chociażby ostatnie lata pierwszej wojny światowej, gdyby Polacy i Ukraińcy umieli się dogadać, to wtedy prawdopodobnie Związku Radzieckiego na terenie Ukrainy by nie było. I ile istnień ludzkich można byłoby uratować. No ale niestety nie potrafili, więc trzeba z tego wyciągać wnioski. Przecież teraz są kolejne zagrożenia, ale my nadal popełniamy te same wnioski. Każdy ma swoją rację i po prostu od swojej racji nie odstąpi. Trzeba po prostu wyciągnąć wnioski i zdać sobie z tego sprawę, że można uniknąć skutków pewnych zagrożeń, można uniknąć, jeżeli się zareaguje dostatecznie wcześnie.
Taka jest prawda. Niestety ludzie bardzo często chcą na własnym doświadczeniu się przekonać, że jednak coś działa źle.
To jest jedna rzecz. No wie pani, dziecko też nie chce słuchać rodziców, bo uważa, że jest mądrzejsze. No, to już tak jest jakoś zaprogramowane, ale po prostu trzeba jednak próbować to zmieniać i starać się znaleźć jakieś wspólne porozumienie, żeby uniknąć pewnych zagrożeń. Jak widzę tą konferencję, która się odbywa w Stanisławowie, w Iwano-Frankiwsku, ale właściwie w Stanisławowie, bo ono dotyczy tego okresu, kiedy miasto się nazywało Stanisławów, tego wczesnego okresu, więc jest to właściwie konferencja w Stanisławowie, tak można ją nazwać, i dotyczy historii Stanisławowa i ziemi stanisławowskiej. Z wielką nadzieją patrzę na to, że tam być może się jednak ludzie dogadają i to będzie jakaś taka baza, na której może powstać współpraca między Polakami i Ukraińcami, która te zagrożenia, które płyną z tej takiej dyktatorskiej Rosji i w stosunku do Ukrainy, i w stosunku do Polski, i w stosunku do Ukraińców, i w stosunku do Polaków, że temu się przeciwstawimy. A jeżeli będziemy brnąć w takich jakichś nieporozumieniach, antagonizmach, no to władza dyktatorska systematycznie będzie zwiększała ucisk, zwiększała, zwiększała, aż w końcu nie będziemy w stanie nic zrobić. I to jest po prostu pytanie, czy zdążymy? Kto kogo? Kto będzie pierwszy? Czy my się potrafimy porozumieć i przeciwstawić? Czy też będziemy nadal się wspierać, kłócić, tłumaczyć sobie wzajemnie swoje grzechy, bić się w cudze piersi, a władza Putina będzie systematycznie dociskała jeden i drugi kraj.
Ja jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć, wie pani. Wydaje mi się, że naprawdę doskonałym pomysłem jest połączenie tych uroczystości osiemdziesięciolecia, uroczystości pamięci Czarnego Lasu z tą konferencją historyczną, bo przecież tą historię miasta ci zamordowani też tworzyli. I to jest właściwie jakby oddanie też hołdu tym ludziom i tej ciągłości, że mówimy o historii, pamiętamy o tych, którzy zginęli. To jest moim zdaniem naprawdę bardzo dobry pomysł i bardzo dobrze, że ta konferencja ma w swoim programie też właśnie te uroczystości w Czarnym Lesie.
Panie profesorze, dziękuję serdecznie za tę rozmowę i też dziękuję za tą wiedzę, za tą mądrość, którą się pan z nami wszystkimi dzieli. I oby faktycznie przyszłe pokolenia umiały w sobie jakieś swoje pragnienia wszystkiego doświadczyć, zlikwidować i uczyć się na błędach przeszłych pokoleń i budować lepszą przyszłość.
No wy to robicie i wam wielkie dzięki za to, bo cały ten ośrodek, wszyscy ludzie związani z tym ośrodkiem, wydaje mi się, że też społeczność ukraińska, iwano-frankiwska też w jakimś stopniu to rozumie i ja chciałbym tutaj podziękować jeszcze raz, bo to wielokrotnie o tym mówiłem, wojewodzie Wyszewaniukowi, który przyczynił się do powstania tego cmentarza. On bardzo wiele pomógł i właściwie o nim też trzeba pamiętać. Był to człowiek otwarty, był to człowiek mądry i który ogromnie wiele pomógł i bardzo przyczynił się do jakiegoś takiego wzajemnego porozumienia między Polakami i Ukraińcami. Bez niego ten cmentarz w Czarnym Lesie by tak szybko nie powstał, być może w ogóle by nie powstał. To jest naprawdę bardzo godny szacunku i uznania człowiek. Ale
Oby takich ludzi było więcej.
oby takich było więcej. I takich jak ośrodek w Iwano-Frankiwsku Polskiej Kultury i Dialogu Europejskiego.
Radio C K P I D E.
To była Danuta Stefanko z Radia C K P I D E i jej gość, profesor Jerzy Hickiewicz, ojciec którego został rozstrzelany w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku pod Stanisławowem. Wieczny odpoczynek racz dać Panie wszystkim poległym w Czarnym Lesie. Żegnamy się z Państwem i do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.
Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.